Z tej strony Dawid z kanału Urban Survive Polska. Mamy teraz czas na test podpinki do hamaka, w związku z czym musiałem zmienić lokalizację i tak sobie teraz mieszkam. Zobaczcie tylko. O, a co tam jest? Ktoś tu ma obozowisko. Sorry za bałagan na stole. Słuchajcie, jest tarp, jest hamak. I co powiecie? No trochę takie MTV Cribs, nie? Tak sobie mieszka gościu. Mamy naszą elegancką podpineczkę. Wszystko się zgadza. Tu będzie może ładniej widać, o. Proszę bardzo, jaka piękna podpineczka. Tak to wygląda. Tu mam matę, no bo żeby sobie wygodnie wyjść z hamaczka. Czekamy teraz na wieczór i na noc. W nocy ma być jakieś tam 7 do 10 stopni w czerwcu. No ale cóż, trudno. Z jednej strony mamy plus, bo możemy przetestować naszą podpinkę. Z drugiej strony mamy minus, no bo kto to widział 10 stopni w nocy w lecie. No ale nic, taki mamy